Kwestia chyba najważniejsza, czyli naszej tożsamości narodowej. Nie będę wchodził w szczegółową dyskusję o jej definiowaniu, natomiast są dwa filary, oba musimy bronić, oba musimy rozwijać. To jest kultura i to jest wiara. Nasza kultura została ukształtowana przez chrześcijaństwo. Nie wszyscy są ludźmi religijnymi, natomiast wartości wypływające z chrześcijaństwa są swego rodzaju rdzeniem aksjologicznym kultury polskiej. Jeżeli ktoś chce kwestionować wartości wynikające z chrześcijaństwa, uniwersalne ideały chrześcijańskie, które mogą być i są atrakcyjne także dla zdrowo myślącego, ale niewierzącego Polaka, to ten człowiek po prostu będzie walczył z polską kulturą. I jesteśmy świadkami tego. To, co jest nam podawane często jako kultura wyższa, jako sztuka, to jest produkt kontrkulturowy. Nie bójmy się tego nazwać po imieniu. My chcemy bronić zdrowej kultury narodowej, opartej na wierze chrześcijańskiej, opartej na wierze i wartościach poprzednich pokoleń. Chcemy to rozwijać, nie interesuje nas antykwaryzm, interesuje nas rozwój, interesuje nas dynamika, interesuje nas witalność polskiej kultury narodowej, interesuje nas to, żeby iść do przodu, nie tracąc swojej tożsamości. Mamy, proszę Państwa, bardzo poważne wyzwania. Wymienię je hasłowo. To jest totalne pomieszanie pojęć. Ludzie wychodzą do mediów, wychodzą na wykłady, na debaty. Nikt już nie wiadomo, co mówi. Zmieniają znaczenia podstawowych słów na czele z terminem tolerancja. My się na to nie zgodzimy i będziemy z tym polemizować. Nie przyjmiemy języka naszego wroga. Mamy do czynienia z atakiem na najbardziej podstawowe wartości naszej cywilizacji. Próbuje nam się sprzedawać antywartości, rozkładowe, toksyczne często pomysły, jako rzekome wartości. I to umocowane na poziomie międzynarodowym. Musimy być na to odporni i będziemy. Neguje się podstawy moralne życia społecznego i narodowego. Uderza się w rodzinę, uderza się w płeć. To wszystko wymaga obrony i zdrowa tożsamość narodowa musi być gotowa na te wyzwania odpowiedzieć. Obronimy podstawowe normy. Nie ugniemy się przed polityczną poprawnością.